Wyszedłem z tego i wiem, jak można sobie z tym poradzić.
Kiedy tracisz kontrolę nad własnym życiem, jak to jest?
Nieciekawa sytuacja. Wiem, że w moim życiu dopadło mnie to w takim momencie, gdzie nie widziałem wyjścia. Czujesz się jak w pułapce. Czujesz się, że coś tobą steruje, taka niewidzialna siła, która nie pozwala ci być tym, kim naprawdę chciałbyś być. I nie wiesz, jak się z tego wyrwać. To jest takie uczucie, kiedy masz splot żalu, poczucia winy, strachu i tych wszystkich emocji, które są naprawdę trudne. I mimo, że nawet na zewnątrz wygląda to ciekawie, że jesteś w dobrym momencie w swoim życiu, to w środku strasznie cierpisz. I to jest uczucie, które, którego nie życzę nikomu. Ja przez to przeszedłem, wyszedłem z tego i wiem, jak można sobie z tym poradzić. Jeżeli szukasz wsparcia, jeżeli szukasz kogoś, kto pokaże Ci, jak można z tego momentu wyjść, to obserwuj więcej moich treści, bo będzie tego dużo na tym kanale. Byłem tam, wiem, jak to jest, jestem tu, znam tą drogę, mogę Ci ją pokazać.